La Cumparsita.
Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy plastyki. Gościem moim i Państwa Kajek zero trzy cztery. Tak?
Dzień dobry, bardzo mi miło.
To kolejny artysta, który prezentuje się w Miejskiej Galerii Sztuki i kolejny artysta, który z racji, podejrzewam, RODO nie chce zdradzać swojego imienia i nazwiska. No, jeżeli artyści mają takie życzenie, to my to całkowicie rozumiemy, ale cykl rządzi się swoimi prawami i te podstawowe pytania paść muszą. Częstochowianin?
Tak jest, rodowity od urodzenia z Częstochowy.
Tak. Ale z, z dziada pradziada?
Dokładnie, no. Moi dziadkowie pochodzą tam z okolic, powiedzmy, bo z, tam z Secemin, z Zarogu, no tutaj okoliczne wsie, ale już rodzice urodzeni są w Częstochowie.
Mhm. No, no. Częstochowie. A dziadkowie czym się...
No też nie do końca, bo tak szczerze mówiąc, ojciec jest ze Szczecina, no to ja jestem urodzony w Częstochowie, no ojciec jest ze Szczecina.
Aha. Ale to co, za mamą tu przyjechał?
Tak, tak, tak. Tatuś wyrwał matulę właśnie jakby, no tutaj, <laughs> w Częstochowie, tak, tak, typu wakacje, wakacyjna, wakacyjna przygoda.
<laughs> Nad morzem, na plaży. Poważnie? Nie, tak?
No ja już nawet nie wiem, tak, nie, no szczera gadka, tak, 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 tak.
No, no, co? Aha. Um, powiedz mi, y, czy ty wiesz coś na temat na przykład swoich dziadków, co robili, z czego mieli chleb?
No tak, no właśnie po, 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 po jakby po ojcu, no to y, y, jakby rodzice ojca, przodkowie, no to tam y, dziadek, bo ja w ogóle się nazywam tak jak dziadek, więc mam to samo imię i nazwisko, to też jestem junior trochę.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i gościu był wojskowym, tam w wojsku coś mieszał, babcia też na jakiś y, coś tam y, ogarniała, bo oni w ogóle mieszkali przy jakby tym szkoleniowym y, całej, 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 całej szkole wojskowej na tym Szczecinie.
Mhm. Aha.
Także no, no mieli coś wspólnego z wojskiem, a tutaj, tutaj, tutaj z tej strony, no to, no to babcia w Polnamie pracowała.
Aha.
Babcia pracowała w Polnamie, a dziadek, dziadek też tam coś ogarniał.
Ja bym, no. Czyli nie, raczej nie pole, nie rolnicy, tylko raczej...
Budowniczy, budowniczy, tak.
Mhm. A ktoś w rodzinie malował, czy ty jesteś pierwszą czarną owcą?
Nie, raczej, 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 raczej chyba ta, no, będę, będę pierwsza, świeża.
Pierwsza.
<laughs> Coś tego, no.
<laughs> Powiedz mi coś na temat swojej ksywki. Jak to jest?
No cóż, no to jest, no trzy litery, K J K, no. Cóż mogę powiedzieć więcej? No może trzy litery wystarczą.
K J K?
No.
Kajek, tak?
To jest tak jak kick, tak jak y, uderzenie butem w deskorolkę i tak dalej.
Aha. Aha, w ten sposób.
No.
A zero trzy dwa cztery to co oznacza?
No to jest y, cały ten nasz, y, jeszcze za czasów y, tych oldschoolowych, to tak nie było znowuż tych telefonów, nie? Tego wszystkiego w kieszeni, wiedzy i tak dalej, no to był prefiks do...
No, no.
kierunkowy może, no. Swego czasu też jeździliśmy na łyżwach letnich i taka była jazda, że nagrywaliśmy tam jakieś też trochę, można powiedzieć, że to też będzie pod tym artystycznym podejściem, no bo filmy to i tak dalej.
Ta. Mhm.
Także warto też to jakby przejrzeć, bo tam wiara jeździ konkretnie, z Częstochowy była znana na <clears throat> dosyć szerszą płaszczyznę. W tym, z tego typu, no trudno to nazwać sportem, bo to wiadomo, jest raczej hobby, ludziom się nie podoba, bo niszczysz coś.
Tak.
Teraz to jeszcze są te zjeżdżalnie, przeszkody, cuda, porobili skateparki i tak dalej, prawda?
Mhm.
No, ale generalnie no to tego typu. Yy, jakby kierunkowy.
Czyli można powiedzieć, że to jest pokłosie gdzieś tam twojej młodości.
Tak, zdecydowanie.
Ksywa artystyczna.
To.
No, <laughs> no ale wiesz, skoro mówisz, że tu deskorolki, uderzenie, łyżwy czy tam rolki, no to co, no to też graffiti?
<laughs> No zdecydowanie, tak, tak.
Zdecydowanie. Natomiast te, te obrazy, wiesz, które wiszą tu za nami, bo to są obrazy mojego gościa, proszę Państwa, no to widzę po prostu y, sierotkę Marysię, czy <laughs> jakieś, jakieś takie, no nazwijmy to miniaturki y, kolorowe, kwietne.
Od najmłodszych lat. Aha. Tak. No.
Y, relaks totalny, tak?
I relaks, to te, no, w zasadzie hobby, no. Z czasem staram się, wiesz, rozumiem, realizować, coś z siebie zostawiać jakby po sobie, bo, bo takie no latanie i, i szpuncenie też nie do końca, nie do końca jest w moim guście, co nie?
Mhm.
Ale no, no jak widać, no tutaj o, zielone dzieciątko, także no Maryja Święta z Jasnej Góry,
Mhm. Tak. Rozumiem.
Chihuahua.
<laughs> E, mogę ci zapytać, co na co dzień robisz, bo rozumiem, że malarstwo jest tylko pasją, a, a chyba czy, czy, czy udaje ci się żyć ze sztuki?
No. Nie, no nie, niestety nie, chociaż w zasadzie nie, myślę, że zepsułoby to we mnie, to całe hobby jest jakby wnętrzem trochę, uzewnętrznianiem tej całokształtu, więc a na co dzień no po prostu jestem w ogrodnictwie, podcinam krzaczki i tam robię grządki i tak dalej, no.
Aha. Tak. Mhm. Grzebiesz w ziemi.
Tak, i jeszcze budowlane też sprawy, więc to jest na zasadzie, na zasadzie tam fizycznej pracy, no ale realizuje się, realizuje się później jakby, no,
Aha. Zależy, co się trafi. Mhm. Artystycznie. Super. Powiedz mi, czy na twojej drodze życiowej do tej pory stanął ktoś taki, o kim chciałbyś powiedzieć? Czy był ktoś taki, kto odcisnął jakieś zasadnicze piętno na twojej osobowości?
no nie, raczej, no, trudno, trudno, może mi nie przychodzi do głowy, bo faktycznie, no trudno mi jakby sięgać wstecz.
Mhm. Że, że jakiegoś tam guru nie miałeś po drodze, takiego, że o...
No nie, nie, choćby naprawdę, no nie, nie pamiętam, nie wiem.
Nie, rozumiem.
Ciężki temat. <laughs>
<laughs> Nie, no po prostu jedni mają szczęście, czy spotykają po prostu kogoś, tak, i, i, i to, to w jakiś sposób na przykład odkrywają siebie, bo akurat spotkali kogoś, kto im coś tam zaszczepił, inni nie, no to jest naturalna kolej rzeczy.
Aha, tak, i czerpią jakby z kogoś, no. Jasne. No tak.
E, to pytanie paść musi, jaki jest twój stosunek do Częstochowy, jak ty postrzegasz to miasto?
No nie, no ja to zawsze byłem jakby pro częstochowianinem i tak dalej, od urodzenia zawsze staraliśmy się promować, bo my też, no tak jak mówię, z tymi łyżwami letnimi trochę mnie życia mije, minęło, więc no tak po prostu, no, no choćby ten, ten, ten kierunkowy zero trzy cztery, zawsze się jarałem, też jestem jakiś taki, no pro częstochowianinem, więc raczej, raczej no kocham to miasto i tak dalej, co nie?
Mhm. No ale ta promocja to polegała na czym? Że jeździliście? A. Aha.
Jasna Góra, raj na ziemi,
Tak.
yy, Maryja Święta i tak dalej, z boskiej ziemi, same pstroty.
Mhm.
<laughs>
<laughs> E, powiedz mi e, tak na koniec, czy ty byłbyś w stanie polecić mi kogoś do rozmowy, z kim nie rozmawiałem? Czy...
Wiesz pan, wiesz co, no dobre pytanie, no akurat jeśli o to chodzi, to ja bym polecił y, kogoś y, stricte, bo traktuję, mówię, tak jak y, ciągle wspominam o tych łyżwach letnich, to bym polecił Krzysztofa Zdunka, no to jest taka postać typowo y, jakby inline, można powiedzieć.
No. Aha.
No i gościu jest wymiatacz, wygrał też kiedyś w Amsterdamie zawody.
Tak. A myślisz, że zgodzi się ze mną porozmawiać?
No trudno mi powiedzieć, nie jestem w stanie się określić.
Ale ułatwisz mi jakiś kontakt, czy telefon, czy coś?
No ciężki temat właściwie, bo ja gubię też telefony, gdy akurat nie mam. Tak.
Dobra, poszukamy. Krzysztof Zdunek.
Tak.
Okej. Okay. Kaj, Kajek, czego życzyć na koniec?
Świętego spokoju bym prosił jak najwięcej, bo to jest, jest ważne, żeby, żeby się nie, nie napinać i tak dalej, co nie?
Mhm. No to ja Ci życzę zdrowia i świętego spokoju.
Tak, tak zostawiam.
E, gościem moim e, artysta ukrywający się pod pseudonimem Kajek, dobrze mówię, Kajek?
Tak, dziękuję bardzo.
Kajek zero trzy cztery e, od kierunkowego częstochowskiego. Bardzo dziękuję za rozmowę. Możemy pomachać tam do tej kamery. Trzymajcie się.
Hej, cześć.